Witamy ponownie. Tym razem poruszę fascynujący temat – sześć aspektów fizycznych, które my, kobiety, podziwiamy u mężczyzn. Jestem pewna, że zadawałam ci to pytanie wiele razy. Co nas fizycznie pociąga w mężczyźnie? Podobnie jak ty czujesz pociąg do pewnych cech fizycznych u kobiet, my także mamy swoje preferencje. To zupełnie naturalne. Słyszałem wielu mężczyzn narzekających, że kobiety zwracają uwagę tylko na facetów o określonej budowie ciała. Nie jest to jednak do końca prawdą. Tak jak ty pociągają cię kobiety pełne wdzięku, szczupłe lub o szczególnych proporcjach, tak i my mamy swoje preferencje. Nie chodzi o sztywne standardy, ale o harmonię i zbiór cech, które uważamy za atrakcyjne. Nie chcę, żebyś myślała, że jeśli nie spełniasz tych cech, to nie jesteś atrakcyjna. Piękno jest pojęciem subiektywnym i to, co podoba się jednej osobie, może nie podobać się innej. Na przykład są tacy, którzy wolą osoby niższe, inni wyższe, a nawet osoby różnych ras. Teraz chciałbym się z wami podzielić kilkoma cechami fizycznymi, które zazwyczaj przyciągają naszą uwagę. Nie jest to lista ostateczna, lecz raczej przewodnik oparty na powszechnych obserwacjach. Zaczynajmy. Odpowiednia fryzura może całkowicie odmienić wygląd człowieka. Zarówno u mężczyzn, jak i u kobiet dobre cięcie nie tylko eliminuje niechlujny wygląd, ale także podkreśla rysy twarzy i dodaje jej witalności. Jeśli masz wrażenie, że zaniedbałaś swoją fryzurę, polecam wizytę u fryzjera lub stylisty w celu jej zmiany. Dla osób łysych zadbana broda może być wielkim sprzymierzeńcem. Broda jest ozdobą twarzy, która w wielu przypadkach dodaje jej męskości i atrakcyjności. Osobiście uwielbiam mężczyzn z brodą, ponieważ może ona zrekompensować brak włosów i podkreślić rysy twarzy. Choć ramiona mężczyzny nie muszą być wyraźnie widoczne, dobrze jest zobaczyć, że ma on wyrzeźbione ramiona. To pokazuje, że dba o swoją sylwetkę i prowadzi aktywny tryb życia. Lubimy czuć się bezpiecznie, trzymając kogoś za ramię lub mocno go przytulając. Dłonie i stopy są wskaźnikami higieny i dbałości o ciało. Czyste dłonie i zadbane paznokcie świadczą o tym, że dana osoba dba o swój wygląd. To samo dotyczy stóp. Nie ma konieczności korzystania z usług manikiurzystki, ale zachowanie podstawowej higieny jest niezbędne. Skóra wolna od zanieczyszczeń i pryszczy jest synonimem zdrowia i pielęgnacji. Oczyszczanie twarzy nie tylko poprawia wygląd, ale i świadczy o zdrowym stylu życia. Jeśli masz problemy z trądzikiem, radzę ci udać się do dermatologa, który pomoże ci utrzymać skórę w optymalnej kondycji.
Uśmiech jest jedną z pierwszych rzeczy, na którą zwracamy uwagę. Zadbane zęby i promienny uśmiech mogą zrobić ogromną różnicę. Inwestowanie w zdrowie jamy ustnej nie tylko sprawi, że poczujesz się pewniej, ale także wpłynie na twój atrakcyjny i zdrowy wizerunek. Oto niektóre z aspektów fizycznych, które zazwyczaj uważamy za atrakcyjne u mężczyzn. Należy jednak pamiętać, że piękno jest pojęciem subiektywnym i każdy ma swoje własne preferencje. Nie chodzi o to, aby spełnić wszystkie te punkty, ale raczej o to, aby czuć się komfortowo i pewnie z samym sobą. Jeśli spodobało Ci się moje nagranie, nie zapomnij napisać mi w komentarzach, jakie inne tematy chciałbyś, abym poruszył w przyszłych filmach. Do zobaczenia następnym razem.